Pamiętacie może, jak lajkami oraz subskrypcjami zamieniliście mnie w banana? To nadal obowiązuje, jeżeli zostawisz łapkę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, to zamieni się w losowy przedmiot. No dawaj, już teraz, musisz tu kliknąć. What? Zamieniłem się w pączka? Teraz wszyscy się będą śmiać, że jestem gruby.
W moim zamku wiele się zmieniło. Przede wszystkim jedna rzecz, która jest dla mnie wręcz oburzająca, a mianowicie dilerek ukradł mojego wieśniaka. Za chwilę wam pokażę, za chwilę wam pokażę, zobaczcie. Uwaga, lecimy w takim razie tutaj. Uuu, yeah, okej. Zobaczcie, musiał włamać się do mojego tajnego pasażu, do mojego tajnego pokoju i to drugiego stopnia wtajemniczenia i został tylko jeden wieśniak, który do tego ma... Czemu on ma zmieniony nick? W sensie, on się wcześniej nazywał Bedrock Brain coś tam, a teraz nazywa się Bedrock. Czyżby dilerek to też zmienił po prostu dla trolla jakoś nazwę wieśniaka? Nawet nie wiedziałem, że da się ustawiać nazwy wieśniaków, szczerze mówiąc. Dobra, druga zmiana, która stała się na moim świecie, to jest to, że mam z powrotem mój kozacki kill-off. Zrobiłem sobie nowy pokój enchantowania, który wam pokażę i zrobiłem zupełnie nową rzecz, która także jest ciekawa w moim zamku i która mnie niesamowicie jara, szczerze mówiąc. Otóż zrobiłem pokój enchantingu z eterycznym mostem, którym będę mógł się dostać do dilerka, aby go trollować. Konkretnie to nie mogę wam szczerze mówiąc powiedzieć, dlatego że to będzie jeszcze długo. To jest mój plan, do którego muszę wgrać bez wiedzy dilerka mody, więc będę go musiał jakoś przekabacić, że muszę dograć moda, że on też musi sobie wgrać tego moda, jakoś niepostrzeżenie to po prostu zrobić i żeby go wtedy strollować. Zobaczcie, to jest takie coś, jest to dosyć blisko zamku dilerka, możemy sobie tutaj wejść, patrzeć na jego zamek, patrzeć, co się z nim dzieje, a co się z nim będzie działo, to tylko możecie się domyślać, byle żebyście go nie ostrzegali, że coś planuję zrobić, dlatego że wtedy moje plany mogą legnąć w gruzach, a ufam wam, widzowie, że mu po prostu nie napiszecie. Tutaj mam pokój z enchantingiem, który jest dosyć skromny. To jest z mojego cave'a, którą wykopałem bedrockowym kilofem z fortunką 1000 i stąd mam właśnie <laughs> tyle teraz diamentów. I tak w ogóle to muszę sobie zrobić jeszcze zbrojkę, ale dzisiaj... O nie! W ostatnim odcinku dilerek mnie szantażował, żebym oddał mu bedrock. Oddałem mu stack bedrocka i zostały mi 60... Co? Co się dzieje? Czemu ja nie mogę zrobić zbrojki z emeraldów? Co się stało? Nie mam pojęcia, co się dzieje. Ostatnio miałem zbrojkę z emeraldów. Okej, zapomniałem, że kraftuje się to z bloków emeraldów, a nie mam ich już aż tyle niestety, więc to troszkę przypał, skraftujemy sobie tylko czapkę i coś tam, ale za chwilę musimy pójść sobie do domu dilerka, do jego zamku, aby po prostu kupić naszego bedrockowego golema, ale najpierw musimy wziąć tak, Bedrockium Drill, minecraftowe, redstone'owe torcze oraz co jeszcze możemy właściwie zdobyć? Okej. Potrzebny nam jest na pewno jeden bedrock, więc musimy zejść do naszej kopalni. Okej, do niej mam teraz moje super szybkie zejście fajne, tylko że potrzebuję jeszcze żelaza. Okej, tutaj mamy to. Zróbmy sobie minecarta, dlatego że chyba odjechał nam minecart ostatni. I dobra, idziemy teraz. To już akurat znacie, bo to już nie jest nowe. A, jeszcze tutaj wszystko odbudowałem obsydianem, ponieważ patrzcie. Obsydian kopie się teraz tak, bardzo szybko moim kilofem, więc po prostu wszystko, co dilerek rozwalił, odbudowuję obsydianem, aby znów nie mógł mi tego wysadzić. Trochę wygląda mój świat, jakby był skorumpowany, ale skoruptowany znaczy się, ale niestety nie ma innej możliwości, ponieważ to jest wojna trolli, a na wojnie trolli nie ma czegoś takiego, że wiecie, że musi być ładnie, musi być po prostu niesamowicie do rozwalenia ciężko i tyle. Dobra, teraz zejdźmy sobie tutaj do bedrocka. Pokażę wam, o nie, o nie, tutaj wszędzie jest lawa, najgorzej, najgorzej, o nie, i jeszcze jest zbagowane, ponieważ jak kopiecie tak szybko tym kilofem, to się wtedy trochę baguje wszystko, ale dobra, myślę, że sobie poradzimy. Pokażę wam, jak się kopie w ogóle bedrock, ponieważ to nie jest proste. O, zobaczcie, tutaj mamy takiego bedroczka sobie i teraz tak, bierzecie sobie Bedrockium Base, Bedrockium Drill i tak, Bedrockium Drill musicie postawić na górze, Bedrockium Base musicie postawić tutaj, cyk. I mamy bedrock i mamy teraz stack bedrocka, to nam się na szczęście udało. Dobra, więc teraz możemy pójść sobie do... To nam się na szczęście udało, więc teraz możemy pójść sobie do dealerka. Dobra, dilerek ukradł mi wieśniaka i powiedział, że ukrył go pod jakimś diamentowym znakiem, który zostawił w swoim zamku i że mogę go sobie zabrać, bo taki dokładnie był nasz deal, ale czekajcie, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Jeszcze jedną naprawdę bardzo ważną rzecz mam do zrobienia, dlatego że, jak wiecie, ten oto wieśniak sprzedaje bedrockowe golemy i to jest najpotężniejszy mob, jaki istnieje, ponieważ jest on nieśmiertelny. Jedyny sposób to jest wysłanie go pod bedrocka, a teraz nie mamy takiej możliwości, ponieważ bedrockowe kilofy przestały działać w ten sposób, że można wykopać bedrocka, można teraz tylko kopać bedrock, który jest pomiędzy, a nie można wykopać bedrocka normalnie, więc trochę słabo akurat, ale na pewno rozwalimy tego wieśniaka. Rozwalimy go, żeby dilerek nie mógł zrobić sobie armii, dlatego że być może by mnie okradł na przykład, albo coś takiego, zabrał te bedrockium drille, albo znalazł jakiś sposób, żeby je skraftować, czy coś w tym stylu. A tego byśmy po prostu nie chcieli, ponieważ wiecie, no, toczymy wojnę z dealerkiem, więc nie chcemy, żeby był od nas potężniejszy. Będziemy mieli po jednym bedrockowym golemie, a myślę, że uda nam się coś z tym zrobić. Patrzcie w ogóle na to. Okej. Uhuhuhuhuhu.
Co za szkoda, co za szkoda, że rozwaliłem to. Co za szkoda, gdyby ktoś dealerkowi rozwalił też <laughs> tego mopki. Zobaczcie, mamy je teraz, mamy je. <laughs> Porwaliśmy mu mopki jego od razu, ale to jest fajne. Dobra, to jest chyba tutaj. Okej, jest nasz wieśniak. I uwaga, uwaga, uwaga. Mamy to. Creative Mode Only, a my to uzyskaliśmy w survivalu, więc jest to naprawdę niesamowite osiągnięcie, że mamy go na survivalu. Teraz mamy wszystko bedrockowe, mamy bedrockowego także golema, który jest niezniszczalny. Okej, teraz w ogóle muszę wrócić do swojego zamku, w którym znajdę pewien itemek, który używałem już dawno na mob arenie, który sprawia, że moby będą ze sobą walczyć, ponieważ na ten odcinek mam tylko i wyłącznie jeden cel, a mianowicie, żeby dilerek przyszedł do naszego zamku, a następnie, aby nasze golemy ze sobą zaczęły walczyć. Dwa bedrockowe golemy walczące, to jest po prostu niesamowity widok, tego jeszcze nikt z was nie widział. Dobra, gdzie ja to schowałem? Aha, jest tutaj, dobra, kozacko. To jest właśnie ten itemek, który sprawia, że mopki walczą. Teraz możemy zaprosić dealerka do naszego zamku, okej. Halo, halo, dilerek, jesteś? Okej, dealerka jeszcze nie ma, ale za chwilę powinien wejść na TeamSpeaka. Dlatego, że się z nim <laughs> umówiłem, że za chwilę nagramy właśnie razem, pomimo wojny trolli. O, halo?
No.
O, dobra, wbiłeś. Kupiłem sobie Bedrock Golema, więc zapraszam cię do swojego zamku, mordo.
Cześć, co? O, super.
Albo na ziemi niczyjej.
To nie jest pułapka?
O, co?
To jest pułapka. A no na ziemi niczyjej wolę, bo to tam to brzmi jak pułapka.
To nie jest żadna pułapka, mordo. To nie jest żadna pułapka.
Ale czym jest ta wieża, to zrobiłeś?
Nie możesz się dowiedzieć. To jest tajemnica przed tobą, mordo, więc nawet nie próbuj pytać widzów ani nic, bo powiedziałem im, żeby ci nie pisali, do czego to służy. Więc na pewno się nie dowiesz. W każdym razie, dobra, ja czekam. Ej, bym cię odruchowo walnął bedrockowym swordem, weź. Dobra.
Uważaj.
Masz przy sobie bedrock golema?
No, mam. O tu. <laughs>
Proponuję, jako że mamy wojnę, zrobić wojnę na początku naszych golemów. Nie da się go położyć?
Jest napisane Creative Mode Only.
A dispenser, mordo?
To dlatego?
Spróbujmy zrobić może dispenser w takim razie. Czekaj, ja miałem jakiś w swoim zamku.
No dobra.
Okej, dobra. Zobaczmy, czy w takim razie to zadziała. Mam nadzieję, że tak. Okej, uwaga. Weźmy sobie to. Dobra, zróbmy tak. Na tym połóżmy dispenser. Dobra, uwaga, w takim razie wkładamy tutaj golema. Teraz bierzemy i kładziemy torcza. I uwaga, czy to się uda? Pyk! Okej, jest!
Uuu! Ale dziwnie.
Jest bedrock golem. Ej.
Ale on dziwnie wygląda.
Ej, go się nie da.
Ja go nie mogę walnąć. Czaisz to?
Ej, dobra, ja też mam swojego, byku.
O, nice, kozacko, dobra.
Zobacz.
Dobra, ale zobaczymy w takim razie, czy mogą walczyć ze sobą.
One zawalczą z sobą. Bo tak, stary.
Ej, co?
Tak! Co jest? Ej, oni tylko się oni się witają tylko.
<laughs> Tak, to jest siema, siema.
Jak staniesz między nimi, to cię zabiją? Zabiją cię, jak staniesz między nimi? Bo...
Wątpię.
Nie, nie uderzą cię. Ej, stary, one tylko się witają!
Ej, to jest najgłupsza rzecz na świecie. Wiesz, że one teraz tutaj będą do końca świata tak robić?
<laughs> No, to jest najgorsze.
Nic z nimi się nie da zrobić kompletnie. To jest okropne. Miałem nadzieję na spektakularną walkę, a tutaj coś takiego.
Spektakularne przytulanie. <laughs>
<laughs> Ale przynajmniej jest śmiesznie. No dobra, więc w sumie to tyle na tym odcinku, ludzie. Jak widzicie, walka jest zacięta. Będzie trwała przez całą wieczność. To są dopiero syzyfy naszych czasów.
Ej, ale ich się nawet nie da zepsuć bedrockowym mieczem.
No nie, nic się nie da zrobić. Ty masz bedrockowy miecz? Ty masz bedrockowy miecz?
No stary, przecież w moim ostatnim odcinku go zdobyłem.
Okej. No tak.
Szantażowałem cię, byczku, ty zapomniałeś?
No tak. Odcinki codziennie na naszych kanałach serii Zagrajmy w Minecraft. Oglądajcie także z playlisty, ponieważ tam macie odcinki wszystkie uporządkowane. Ja się z wami żegnam. To na tyle. Zostawcie łapkę w górę. To na tyle. Subskrybujcie. Na razie.